Siemaneczko, oto nowy odcinek z Motoinformacji, a w nim Bugatti Chiron przyspiesza na torze, nowe Lamborghini Sian oraz nowy Bmw M4 Heritage. Zapraszam. Bugatti Chiron pobił rekord. Chiron przekroczył barierę 300 mil na godzinę i jest najszybszym autem na świecie. Andy Wallake osiągnął 304 mil, czyli 490 km. Chiron został zmodyfikowany przez RH Lesana. Bugatti nie tylko specjalizuje się w rekordach prędkościowych, lecz też w finansowych. Ostatnio pokazany w marcu model La Voiture Noire został sprzedany w kwocie 18,7 milionów dolarów. Oto nowy hipersamochód i pierwszy elektryk Lamborghini, Sian. W budowę tego modelu wykorzystano konstrukcję Aventadora, co widać po linii bocznej, a panel karoserii stworzono od nowa. Ma charakterystyczne lampy w kształcie litery Y. Pod maską nowego auta znany 6,5-litrowy silnik V8, wolnosąca benzynowa jednostka o mocy 785 koni mechanicznych, połączona z 48V instalacją elektryczną oraz silnikami elektrycznymi o mocy 304 koni mechanicznych. BMW zaprezentowało nowy pakiet do M4 o nazwie Heritage. Wyróżnia się nietypową kolorystyką i ciekawymi i nowymi dodatkami. Powstanie tylko 750 egzemplarzy. Auto można wybrać w trzech kolorach, m.in. błękit Laguna Seca Blue, granat Velvet Blue oraz czerwień Imola Red. Dach jest zrobiony całkowicie z włókna węglowego. We wnętrzu dysponuje również włókno węglowe oraz ma kubełkowe czarno-czerwone i z dodatkiem niebieskiego fotele. Pod maską 3-litrowa sześciocylindrówka, 3-litrowa sześciocylindrówka o mocy 460 koni mechanicznych i 550 Nm momentu obrotowego. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jutro na kolejnym odcinku. Hej!